Witam, nazywam się Radosław Szadurski, jestem dystrybutorem kar- koparek Carter na Polskę oraz dealerem traktorów Lovol. Jakieś cztery miesiące temu ukończyłem kurs L M I z efektywności własnej prowadzony przez Pawła Hermanowicza. Moim wyzwaniem było to, że nie delegowałem zadań współpracownikom i dzięki programowi, yy, program otworzył mi oczy na to, że mogę, mogę delegować, mogę zajmować się swoimi innymi za-, zadaniami wysoce opłacalnymi, które po-, przynoszą mi duże korzyści dla mnie i dla firmy. Dodatkowym atutem, jakim, y, zauważyłem dzięki temu programowi, jest to, że moi pracownicy, współpracownicy, y, dzięki delego-, delegowaniu im, y, zadań, y, zwiększyły im się kompetencje, pewność siebie i, i, i idą do przodu, roz-, roz-, rozwijają się. Dlatego jeśli też chcesz iść do przodu, inwestuj w siebie i uczestnicz w, naj-, w takich programach jak Pawła Hermanowicza L M I.